W demokratycznym państwie polskim decydujący wpływ na decyzje władz ma społeczeństwo. Obywatele Polski posiadają szereg uprawnień umożliwiających im autentyczne wywieranie tego wpływu. Działanie zależy tylko i wyłącznie od dobrej woli obywatela oraz jego indywidualnej decyzji, gdyż nie istnieje wymóg aktywności. Im bliżej znajduje się władzy, tym bardziej rosną szanse na to, że obywatel taki czynnie włączy się w sprawy swojego otoczenia. Jest to specyfika samorządu terytorialnego. Władza znajduje się blisko obywateli, co umożliwia wywieranie na niej bardziej bezpośredniego wpływu. Samorząd terytorialny to organizacja społeczności lokalnej, wspólnota ludzi, którzy względnie samodzielnie decydują o realizacji zadań administracyjnych wynikających z potrzeb tej wspólnoty. Jego podstawą jest przekazanie lokalnym społecznościom prawa do decydowania o szerokim zakresie spraw publicznych. Organizacje te powstawały już w czasach zaborów, a ich system ujednolicono w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim. Po roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym działalność samorządów została zawieszona, by reaktywować ją na krótki okres pięciu lat po drugiej wojnie światowej. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym zlikwidowano całkowicie samorządy terytorialne. Po upadku komunizmu, odwołując się do konstytucyjnych zasad samorządności, ustanowiono wielostopniową strukturę samorządu lokalnego. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku wprowadzono samorząd gminny, a siedem lat później powiatowy i wojewódzki. Polski system samorządowy nie jest hierarchiczny. Władze województwa nie mogą niczego nakazywać powiatowi, ani też powiat gminie. Każda jednostka samorządu terytorialnego działa niezależnie w ramach swoich kompetencji, realizując powierzone sobie zadania. Najbliższy nam samorząd to gmina Żmigród składająca się z sołectw, bez których nie mogłaby funkcjonować. Organem uchwałodawczym w sołectwie jest zebranie wiejskie zwoływane kilka razy do roku przez burmistrza gminy. Władzę wykonawczą sprawuje sołtys wspomagany przez Radę Sołecką, który jest reprezentantem miejscowości. Sołtysa oraz Radę Sołecką wyłaniają pełnoletni mieszkańcy w tajnym i bezpośrednim głosowaniu. Chciałybyśmy przedstawić działalność samorządu terytorialnego na terenie miejscowości bliskiej naszemu sercu. Największym sołectwem w naszej gminie jest sołectwo Korzeńsko. Liczy ono sobie około ośmiuset mieszkańców i jest usytuowany nad rzeką Orla, około czterech kilometrów od granicy województw dolnośląskiego i wielkopolskiego przy drodze krajowej numer pięć. Najstarsze zapiski o miejscowości pochodzą z roku tysiąc dwieście osiemdziesiątego pierwszego.
Wieś leży przy dawnym trakcie konnym biegnącym z Wrocławia do Poznania, zwanym Drogą Poniecką. We wsi istniały kiedyś młyn wodny, farbiarnia, cztery wiatraki, gospoda, poczta konna oraz szewc. Obecnie znajdują się tutaj dwa tartaki, poczta, ośrodek zdrowia, sklepy spożywcze, szkółka drzew i krzewów, straż pożarna, budynek stacji P K P, dwa kościoły oraz szkoła podstawowa. Miejscowość ciągle się rozbudowuje, a mieszkańców przebywa. Na wsiach polskich już od czasów średniowiecza istniała funkcja sołtysa. Jego uprawnienia zmieniały się na przestrzeni wieków. W czasach P R L u sołtys był określany mianem łącznika pomiędzy sołectwem a Gminną Radą Narodową. W dzisiejszych czasach również pośredniczy pomiędzy mieszkańcami wsi a instancją wyższą. Według opinii sołtysa, który sprawował kadencję w czasie powstawania Demokratycznej Rzeczpospolitej, w zakresie wykonywania obowiązków nie zaszły gwałtowne zmiany.
Może było prostsze rządzenie. Prostsze było, dlaczego? Ludzie byli bardziej spokrewnieni z sołtysem.
Gdy dwadzieścia lat temu planowano czyn społeczny, to ludzie chętniej przychodzili, aby zrobić coś na rzecz rozwoju lub poprawy wizerunku swojej wsi. Społeczeństwo było bardziej zgrane. Obecnie wraz z postępem technologii ludzi przychodzi coraz mniej. Młodzież ma inne plany co do spędzenia wolnych popołudni, zazwyczaj przed telewizorem lub komputerem, natomiast dorośli są ograniczeni czasem pracy. Zdaniem obecnego sołtysa ludzie się zmienili.
Różnica zaszła w ludzkiej mentalności, w samych ludziach, bo to ludzie wpływają na to, co było, co jest i co będzie, prawda?
Zdania mieszkańców co do stopnia gwałtowności zmian są podzielone, jednak w jednym wszyscy się zgadzają. Niewątpliwie stratą, którą najbardziej odczuli, był rozpad P G R-ów, co w konsekwencji spowodowało pogorszenie się sytuacji materialnej u rodzin, które w nich pracowały. Na przestrzeni dwudziestu lat aż do dnia dzisiejszego powoli następowały kolejne modyfikacje wsi. Oto przemiany i innowacje zaobserwowane przez wieloletniego mieszkańca Korzeńska.
W ostatnich latach zauważyć można szereg zmian, których nie dokonano w okresie P R L u. Najważniejsze z nich to budowa wodociągu wiejskiego, przebudowa dworca P K P, nowych peronów, budowa nowej remizy O S P, budowa nowej szkoły wraz z wielofunkcyjnym boiskiem sportowym, budowa chodników przy ulicy Kolejowej i dwudziestego drugiego stycznia, rozbudowa osiedla domów jednorodzinnych w północnej części Korzeńska, budowa nowych nawierzchni dróg. Równocześnie we wsi zniknęła większość gospodarstw rolnych.
W latach dwa tysiące drugi do dwa tysiące trzeciego dokonano rozbiórki remizy strażackiej z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku i w jej miejscu wybudowano nową. Oddano ją ponownie do użytku w czerwcu dwa tysiące trzeciego roku. Obecnie straż liczy sobie około dwudziestu strażaków. Szkoła podstawowa tuż po wojnie mieściła się w budynku byłej szkoły ewangelickiej, następnie zaadoptowano dwa budynki dawnego urzędu celnego. Z początkiem lat dziewięćdziesiątych szkoła wzbogaciła się o budynek Wiejskiego Ośrodka Kultury, gdzie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku przeprowadzono remont. Obecnie szkoła podstawowa mieści się w budynku oddanym do użytku w dwa tysiące siódmym roku. Uczęszcza do niej ponad stu czterdziestu uczniów i przedszkolaków z sześciu miejscowości. W szkole mieści się sześć sal lekcyjnych, nowoczesna pracownia komputerowa, biblioteka i czytelnia oraz gabinet lekarski. Wraz z budową nowej szkoły dzieci zyskały miejsce do bezpiecznej zabawy w czasie popołudniowym. Wiejski Dom Kultury pierwotnie mieścił się w budynku przy ulicy Kasztanowej. Obecnie przeniesiony został do dawnego przedszkola. Jest to miejsce spotkań klubu seniora, zespołu Dyszel oraz okazja dla młodzieży na aktywne spędzenie wolnego czasu.
Na sali widowiskowej w Korzeńsku co piątek odbywają się zajęcia taneczne i też y, odby, y, odbywa się karate. Dla, dla każdy, kto chce, może uczestniczyć w tych
Niezmiennie od czasów P R L u we wsi prężnie działają takie organizacje jak Zespół Dyszel, Klub Seniora czy Koło Gospodyń Wiejskich. Ostatnimi czasy datuje się również powstanie stowarzyszenia Wieś Przyszłości. Ma ono na celu wyłonienie i promowanie najlepszych wzorcowych działań i przedsięwzięć zrealizowanych na terenach wiejskich.
Dużą wagę przywiązuje się również do edukacji młodzieży. Powstało Internetowe Centrum Edukacyjno-Oświatowe. Głównym celem projektu jest umożliwienie mieszkańcom korzystania z nowoczesnych form kształcenia. Centrum dysponuje sprzętem komputerowym wraz z oprogramowaniem i dostępem do internetu. Powstał również zarys projektu, który umożliwiłby dzieciom darmową naukę języka angielskiego. Mieszkaniec, zapytany, w jaki sposób chroni się środowisko naturalne, odpowiedział:
Od kilku lat mieszkańcy korzystają z pojemników do segregacji odpadów. Tym samym dbamy o czystość środowiska przyrodniczego, w którym żyjemy. Wzrosła też wyraźnie świadomość ekologiczna mieszkańców.
Kilka lat temu na terenie wsi zostały zamontowane słupki informacyjne z nazwami jedenastu ulic znajdujących się w Korzeńsku. Zapytałyśmy mieszkańca, czy istnieje problem z transportem publicznym.
Nie, ja uważam, że nie ma z tym problemu, bo my naprawdę jesteśmy usytuowani tak, że jest dworzec kolejowy i pociągi, no i autobusy, nie?
Kilka lat temu na ulicy Kolejowej zostały zamontowane progi spowalniające. Równocześnie po jednej stronie ulicy pojawiły się chodniki. Założono je również na ulicy dwudziestego drugiego stycznia. Dotychczas tylko w tych dwóch miejscach zadbano o bezpieczeństwo mieszkańców. Drogi są w kiepskim stanie, lecz na chwilę obecną nic z tym się nie da zrobić. Nawierzchnie mają być modernizowane dopiero po założeniu kanalizacji. Pomimo tego, że wieś nie jest duża, prosperują instytucje, które są dostępne dla wszystkich ludzi. Wioska Korzeńsko posiada ośrodek zdrowia i pocztę. Mieszkańcy, chcąc iść do lekarza lub wysłać list, nie muszą wsiadać w pociąg lub samochód i jechać do miasta. Wszystko mogą zrealizować na miejscu. Wszystkie wymienione powyżej zmiany korzystnie wpłynęły na wizerunek wsi. Dużą rolę odgrywają też zabytki znajdujące się w miejscowości, między innymi barokowy kościół, krzyż pokutny czy szwedzkie szańce. Co roku poprawia się estetyka przydomowych ogródków oraz budynków mieszkalnych. Zaobserwowano również, że coraz więcej ludzi sprowadza się do Korzeńska. Sami mieszkańcy twierdzą, że jakość życia na wsi poprawiła się.
No nie ma wątpliwości, że żyje się obecnie lepiej.
W przeszłości Korzeńsko było wsią typowo rolniczą. Obecnie gospodarstwa rolne upadają i mało kto utrzymuje się z pracy w polu. Ludzie szukają możliwości zarobku w okolicznych miastach. Nie oznacza to jednak, że rozwój wsi się zatrzymał. Miejscowość ciągle się rozbudowuje i stwarza możliwości samorozwoju. Realizowany jest roczny plan, którego celem jest na przykład wybudowanie drugiego placu zabaw dla dzieci. Pozyskuje się fundusze, które mają dopomóc w realizacji tego planu.
Ostatnim pytaniem, które zadawałyśmy w wywiadzie, było to, czy w zmianach, które się dokonały, mieszkańcy widzą zasługę władz lokalnych czy samych siebie. Większość optowała za zasługą samorządu terytorialnego.
Myślę, że wszystkie korzystne zmiany zaistniałe w mojej miejscowości są zasługą zarówno samorządu i władz lokalnych, jak również aktywnych jej mieszkańców.
W tym roku podsumowujemy dwadzieścia lat pracy samorządu terytorialnego. Jego dorobek jest już znaczący. Pozostaje na koniec życzyć nam wszystkim, by w kolejnych latach inicjatywy samorządu stwarzały ludziom coraz lepsze warunki życia.